Raz jeszcze piątek, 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 play-offu początek, 1 marca 2024 roku, a dzisiejsze spotkanie poprowadzą jako sędziowie główni pan Michał Baca oraz pan Paweł Kosidło. Pasiut, pan Paweł Kosidło i pierwsza guma dla Sosnowicza. Od razu ruszył w kierunku do tercji Zagłębia. Monto, odegranie na środek, tam nieporozumienia, jednak Wartinen utrzymał krążek. Marklund do Sokeja, teraz dwójką wychodzą katowiczanie, Sokej i gol! Hampus Olsson! Zabójcza kontra gospodarzy i katowiczanie obejmują prowadzenie. Nie zdołali wrócić w komplecie sosnowiczanie. 2 na 1 pojechali gospodarze. Sokej do Olsona i bezradny w tej sytuacji Patryk Spieszny. Neutralnej zmieniają się sosnowiczanie. Zostawili trochę miejsca gospodarzom. Wanacki z ostrego kąta. Andrzejkiw, mocne uderzenie, ale zablokowane przez Hitosato. Jeszcze jedna próba. Marej wypuścił krążek. A rozpędza się Niemi, oddanie do krężołka. Niemi, ostry kąt. Marej świetnie w tym polu, gdzie bramkarz może zagrywać krążek za własną bramką. Monto i gol! Błąd Sosnowiczan, nieobstawiony Monto i pokonany Patryk Spieszny po raz drugi. Mówiłem, że sosnowiczanie szukają bramki wyrównującej, przenieśli ciężar gry do tercji rywala, skarceni. Jeden błąd, krążek pozostawiony przez moment bez opieki. Andrzej Kif, Marej wypuścił krążek, był tam Ety. Isaka, przyspieszył Isaka, minął Waltole, Isaka do środka sam, Spieszny i gol! 3-0! Jona Monto z drugą bramką. Oli Isaka w rolach głównych miał krążek na backhandzie, przełożył sobie na forehand, nie zamroził krążka. Przytomnie do Kuka ten zwód. Uderzenie, słupek! Gieksy stąd wznowienie tercji obronnej gospodarzy. Nachunko wygrał wznowienie i Marej od Fraszko. Pasiut. Przed bramkę i gol! 4-0. 51 sekund kary Michała Naroga upłynęło. Gospodarze wykorzystują grę z przewagą jednego zawodnika i po raz czwarty kierują krążek do bramki Patryka Spiesznego. Zagrywał Grzegorz Nie można powiedzieć, że sosnowiczanie nie mieli swoich szans, ale zupełnie stłamszeni. Zatrzymany przy bandzie Niklas Salo, Pasiut i przestrzelił w doskonałej sumę do tercji Gieksy. Harwat do Szturca. Ma trochę miejsca. Szturc i gol! Wykorzystane osłabienie gospodarzy.
I sygnał do ataku daje Roman Szturc. Precyzyjne uderzenie obok słupka. Spojrzał, gdzie ustawiony jest John Murray i przy tym dalszym słupku ulokował krążek w bramkę. Teraz wychodzą gospodarze, Fraszko do Pasiuta i nie ma gola! Delmas, Pasiut, Delmas, mocno Vartinen, Monto, Vartinen, Spieszny, odbija krążek. Ostatnie sekundy kary Tyczyńskiego, Koponen obok bramki, Tyczyński, Tyczyński na środek, Naróg! Murray wypuścił krążek. Teraz dobrej sytuacji Niklas Salo! Nie trafił w krążek, Kuk bliski zaskoczenia Murraya, jeszcze zakotłowało. Olson spychany przez Naroga do bandy, poradził sobie Hampus Olson, odegranie do Benjamina Sokaja i pokonany Patryk Spieszny. 5-1. Precyzyjne uderzenie, a najpierw dogranie od Olsona do Sokeja. Ten niezwykły Nacki, Waltola, Niemi, Salo w dobrej sytuacji, przymierzył Salo, wyjechał z bramki. Kuk i Patryk Spieszny. Hitosato do Smala i no i mamy hokejowe tango w wykonaniu Hitosato i Andrzej Kiwa. Dociśnięty Hitosato do lodu, zdołał się podnieść. I hokejowe tango trwa w najlepsze. I Szaur, ale odpuścił Szaur. Isaka przejął krążek. Delmas i Patryk Spieszny. I sprawdza czujność Mareja. Przejęty krążek przez Szturca. Szturc obok bramki. I jeszcze starcie Szturca i Olsona. Zakotłowało się pomiędzy nimi pan Paweł Kosidło, który rzucił krążek na taflę i pierwsza guma trzeciej tercji. Lek do Tyczyńskiego. Szturc. Szturc uderzenie ponad bramką Mareja. Zatrzymał krążek i Fraszko z Pasiutem ruszają w kierunku bramki Spiesznego, który ma już w tercji gospodarzy. Krężołek przed Marejem. Jeszcze szansa na Roga. Zbity krążek w komplecie. A ruszył teraz Dostalek i zakończył swoją akcję. Olson.
Klund, odegranie do Delmasa. Pasiut. I Spieszny znakomicie złapał. Prowadził krążek do tercji Gieksy. Olivaltola, uderzenie. Marej wypuścił krążek. Jeszcze Lindgren. I gol! Igor Smal, ostatnim, który dotknął krążka pod bramką Mareja. Uderzenie, niepewna interwencja. Lindgren. Marej przestrzelony. Druga bramka Dostalek. Poczekał na kolegów. Dostalek, zagranie przed bramkę i bliski do swojego zasięgu, a w odpowiedzi Krężołek, Krężołek zablokowany w ostatniej chwili. Delmas. Olson. Mocne uderzenie Olsona. Oszukał Olson Szaura. Olson do środka. Marklund i Krawczyk i broni Marej. Nie defensora Zagłębia, ale Marej nie dał się oszukać odpowiedzi. Marklund i ponad poprzedni. Szturc, Arwat i Marej. B1 i Syrena kończy pierwszy mecz ćwierćfinałowy.